Witam serdecznie, Mateusz Zdanowicz z tej strony, ponownie z The Elder Scrolls Online, tyle że tym razem przyglądam się trybowi P V P czy P V P, jak kto woli, walkom z innymi graczami, po prostu w skrócie, które w The Elder Scrolls Online odbywają się wyłącznie na terenie krainy Cyrodiil. Um, znaczy wyłącznie, to trochę brzmi, jakby to było coś um, skromnego i małego, a tak na pewno nie jest, ponieważ e, jak zobaczycie, kiedy włączę później mapkę, e, ta kraina Cyrodiil jest e, naprawdę bardzo duża. E, w jednym momencie może tam przebywać, z tego co pamiętam, ponad tysiąc graczy nawet z, ze wszystkich trzech frakcji. Um, no i zmagania na tej mapie polegają na tym, że walczymy o kontrolę nad różnymi twierdzami, zamkami, wioskami, kopalniami i tak dalej, żeby w końcu ostatecznie dotrzeć do centralnego tego pałacu charakterystycznego, jeżeli graliście na przykład w Obliviona, to tam zaczynaliśmy, i przejąć po prostu władzę w, w Cyrodiil i zdobyć dla jednego z członków naszej frakcji, zdobyć koronę cesarza, co daje tam jakieś bonusy na naszej frakcji, ale w każdym razie, jak już pewnie zauważyliście, dzieje się, to akurat jest oczywiście oblężenie um, twierdzy, specjalnie nagrałem taki, a nie inny fragment, żeby coś się działo, bo są też momenty, w których dzieje się trochę mniej, um, na przykład jeżeli, jeżeli nie możemy sobie znaleźć grupy, chociaż no zresztą na ten temat więcej w samym artykule z wrażeniami z walk P V P. Natomiast co się dzieje tutaj? Akurat udało nam się zniszczyć bramę do wrogiej twierdzy, bo oczywiście w tych starciach biorą też udział machiny oblężnicze, które możemy sami kupować i stawiać w różnych miejscach, a później ich używać. I rozbiliśmy teraz mur i możemy wejść do środka. A tutaj uda nam się teraz zabić może wrogiego gracza, chociaż, mm, chociaż zapewne nie, bo on, ta ikonka przy jego niku świadczy o tym, że on jest weteranem, ma już wyjątkowo duży poziom. Mm, więc ja sobie z nim nie poradzę, ja mam dopiero poziom trzynasty bodajże. Oczywiście wchodząc do tej krainy Cyrodiil, nasze statystyki, jeżeli nie mamy poziomu pięćdziesiątego jeszcze, są one zawyżane, jakby żebyśmy mieli szansę w starciu z innymi. No ale i tak nie mamy szans z tymi, z graczami, którzy są naprawdę na wyższym poziomie, ponieważ oni mają te dodatkowe umiejętności, które sobie odblokowali. Więc jest to troszkę, chociaż nie no, nie chciałbym powiedzieć, że jest to niezbalansowane, ponieważ w szeregach wroga też znajdują się gracze na niższych poziomach, więc zawsze jest szansa, że, że kogoś po prostu pokonamy. A zresztą możemy też pomagać bardziej doświadczonym członkom naszej grupy. Zawsze, zawsze jest co robić, jeżeli już jesteśmy członkiem właśnie jakiejś większej grupy, szczególnie jeżeli trafi nam się wyjątkowo obrotny lider, który potrafi wydawać polecenia. Teraz wejdziemy na mur, żeby właściwie przyjrzeć się, bo tak, teraz już, jak już powiedziałem wcześniej, rozbiliśmy ten pierwszy mur, ale to jeszcze nic, ponieważ żeby zdobyć wrogą twierdzę, musimy um, przebić się jeszcze do tego centralnego budynku, który tu widzicie, i tam zająć centralne pomieszczenie i w ten sposób właśnie zdobywa się kontrolę nad twierdzą.
którą później oczywiście wrogowie mogą odbić, jeżeli, jeżeli się szybko zmobilizują. I a propos używania machin oblężniczych też istotne jest to, że nie zawsze warto szaleć z nimi, że tak powiem, za bardzo, ponieważ jakby twierdza nie leczy się sama, w cudzysłowie leczy. Po tym jak ją zniszczymy i przejmiemy nad nią kontrolę, musimy ją później odbudować, więc warto uważać, żeby nie wyrządzić zbyt wielu szkód, ponieważ później możemy nie zdążyć odbudować murów. A to jest właśnie mapa całej tej krainy. Widzicie tą ikonkę, w której, w miejsca, w którym ja jestem. No to powinno dać wam jakby wyobrażenie tego, jak duża jest ta mapa. Jest symetryczna oczywiście, żeby każda frakcja jakby miała, żeby żadna frakcja nie miała przewagi w związku z ukształtowaniem terenu. Masa efektów też widzicie zresztą, no naprawdę czasem naprawdę strasznie dużo się dzieje na ekranie, ale do tego się szybko przyzwyczajamy, no. I ogólnie rzecz biorąc, walki z innymi graczami są całkiem ciekawe, chociaż spędziłem trochę za mało czasu jeszcze, żeby wydać ostateczny osąd, ale w każdym razie komentujcie śmiało, co sądzicie na temat tego, co tu widzicie. A ja się już pożegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach.